Mr. P zaraz się zje!
No, nie! To zjedz, Fajro.
Nie, nie róbcie tego, ja mam rodzinę! Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Jeremi, a dzisiaj jesteśmy na Robloxowicach, moi drodzy, o których pewnie wiecie już od Mendiego i moi drodzy od Plepsa i też pewnie od Fireouta będziecie wiedzieli. W każdym razie, moi drodzy, dotarłem do mojego nowego domu, który, moi drodzy, dostałem, moi drodzy, w ramach zadośćuczynienia za to, że mieliśmy za mało łóżek, moi drodzy, tam, moi drodzy, w tym tutaj ratuszu, moi drodzy, w mieście. I zobaczcie, co w tym domu znalazłem. Ktoś poprzedni zostawił w tym domu, moi drodzy, taką bardzo, ale to bardzo fajną i straszną maskę Piggy z Roblox, moi drodzy. I mam świetny pomysł, aby, moi drodzy, zrobić pranka na, moi drodzy, na Plepsie, Fireoutie i Mendim i ich, moi drodzy, wystraszę i mam nadzieję, że uwierzą, że to jest, moi drodzy, prawdziwa Piggy. Wystraszymy ich i naprawdę będzie, ale to będzie odjazd, więc koniecznie oglądajcie ten odcinek do końca, moi drodzy, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i napiszcie w komentarzu, czy lubicie Piggy, moi drodzy. W każdym razie ja już się biorę do roboty. Tu jest w ogóle mój domek, możecie go zobaczyć. Tutaj jest tak całkiem, moi drodzy, skromny domek, wiecie, tutaj nic dużo nie ma, ale jest też taki, moi drodzy, śmieszny wychodek za tym domem, moi drodzy, to i to jak generalnie. Nie wiem w ogóle, do czego on służy do końca, ale wiem tylko, że do czegoś on tam pewnie służy, moi drodzy. W każdym razie biorę auto, które też było tutaj w tym domku i jedziemy, moi drodzy, ich prankować i straszyć. I zobaczcie, mam jeszcze taki, moi drodzy, garnitur Slendermana, więc już w ogóle jest jeszcze dużo w ogóle, dużo, dużo straszniej to wygląda. Ale ja, moi drodzy, wsiadam do auta i pojedziemy zaraz tam, ponieważ, moi drodzy, jak pewnie wiecie, Plepsu i fairout są teraz, moi drodzy, bezdomni i oni się gdzieś szlajają po mieście, pewnie coś tam wsuwają, jedzą, albo, moi drodzy, są tam na jakiś, nie wiadomo w sumie co oni tam robią, ale wiemy, moi drodzy, że oni są i tam grasują gdzieś w mieście. W każdym razie pojedziemy teraz do miasta, spróbujemy ich znaleźć i ich porządnie nastraszyć. Oj, Jezus, sam nie potrafię jeździć, a innym narzekałem, że nie potrafię, że inni nie potrafił jeździć. W każdym razie, moi drodzy, muszę teraz po cichu zobaczyć w ogóle, gdzie się podziewa, moi drodzy, fairout i Plepsu, gdzie oni w ogóle są, ponieważ czekajcie, zobaczymy za moment. Tutaj ich nie widzę, tu ich nie widzę, gdzie oni w ogóle mogą być? Czekajcie, przejadę tak szybko, żeby mnie czego nie zauważyli. Zobaczmy, gdzie oni są w ogóle. O, tutaj może są w nightclubie, chociaż, moi drodzy, już jest ranek, więc raczej by się skończyło w nightclubie. W każdym razie, dobra, zobaczmy teraz w ogóle, gdzie oni mogą być. Zobaczmy tutaj, tu ich nie ma, tu ich nie ma, może ich usłyszę chociaż, gdzie będą tutaj iść, moi drodzy. Mam nadzieję, tutaj zobaczmy, tutaj ich też nie ma. Tutaj też ich nie ma, gdzie oni się podzieli, moi drodzy? Może chociaż w salonie samochodowym są, albo na stacji. Nie no, bez jaj, gdzie oni się podzieli? Dobra, moi drodzy, zauważyłem Fireouta, ale tutaj chyba w Minecrafcie jest też, moi drodzy, Plepsu, więc zaraz pójdziemy do niego. Zaparkuję tutaj, moi drodzy, auto i zobaczcie na mnie, wygląda, moi drodzy, perfekcyjnie, żeby ich wystraszyć. Ja się boję, że też inni, moi drodzy, się tutaj z tego supermarketu wystraszą, ale dobra, mniejsza z tym, miejmy nadzieję, że będzie... O, zobaczcie, chyba... Czekajcie, gdzie on jest, może go na razie go wyczaję jakoś. O, tam jest! Zobaczcie, on tam jest. Zaraz go wystraszymy, dobra, zobaczmy, co się w ogóle dzieje w tym sklepie. Zobaczcie, on obsługuje chyba ludzi, coś tam nawet gada, chociaż nic nie słuchać jak na razie. Zobaczcie, chyba tam jest. Dobra, moi drodzy, wkraczamy do akcji. Uwaga, uwaga, cicho, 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 cicho. Bo! O!
O!
Co?
Co jest grane?
<laughs> To był prank, to ja jestem Plepsu, znalazłem, to ja, Jeremi, znalazłem w swoim mieszkaniu maskę Piggy, to ja, nie bój się, nie bój się, to ja, stary, to ja.
Zrobił?
Coś ty zrobił?
No stary...
Odejdź, wzywam ochronę, kim ty jesteś?
No, to ja jestem Jeremi, to ja twój kolega.
Ja, Jeremi?
Tak, to ja znalazłem w moim mieszkaniu maskę Piggy, zobacz, jak wyglądam. Zobacz, jak wygląda.
Gadasz dziw, skąd ty masz taką maskę?
No jak to, skąd to w moim domu znalazłem? Leżała, wchodzę sobie do domu, słuchaj.
A? W moim domu. No dobrze.
Znaczy w domu, który dostałem, powiedzmy w takim razie.
No.
No to idę sobie do domu, tak? Idę sobie, o tak, po prostu se idę, tak? Po prostu se idę do chaty. I patrzę, maska leży, no i jestem. I cię pomyślałem, że cię nastraszę.
Aha.
Idę teraz do Fireouta go wystraszyć. Chcesz iść ze mną?
Nie, no jestem w pracy, no nie mogę iść. Pracuję, żeby kupić nowy.
A, bo jakiś typ...
No.
A, taki dom jak ja mam, bo byś chciał mieć taki dom jak ja. No dobra, dobra, oj, dobra, lud pracujący. Dobra, więc proletariat, moi drodzy, niech pracuje tutaj, niech klasa robotnicza będzie w pracy, moi drodzy. A ja idę teraz do Fireouta i do Mendiego, moi drodzy, wystraszymy ich, bo idę, zobaczymy ich bezcenną reakcję. Dobra, pojedziemy teraz, zobaczymy w ogóle, gdzie jest fairout. Podobno ćwiczy, bo generalnie jego brzuch jest odrobinę, oj, oj, źle wsiadłem, ale podobno jego brzuch jest troszeczkę za duży, zresztą sam to widziałem, moi drodzy, i potwierdzam wam, że jego brzuch jest generalnie, no strasznie duży. Ja nie wiem, ile on w ogóle wsuwał, co on wsuwał. Zobaczcie, tam trenuje, czekajcie, zaparkuję, żeby mnie nie widział. W sumie dobrze zaparkowałem, ale zaparkuję z drugiej strony, moi drodzy, tej siłowni, żeby mnie nie zauważył, bo kurczę, żeby się, wiecie, żeby nie spalić naszego pranka, tak? Bo jak spalimy pranka, to nie będzie taki fajny. Dobra, moi drodzy, jestem już tutaj w maseczce. Zobaczmy w ogóle teraz, co on tam robi. Zobaczcie, zobaczcie, jak ćwiczy. Co on pisze? A masz pajacu worku? <laughs> O Boże, on się pije z workiem. No tak, zobaczcie, moi drodzy, walczy z workiem. Dobrze przynajmniej, że nie z wiatrakami, jak Don Quixote. W każdym razie, dobra, czekajcie, szybko przemknę. Dobra, dobra, moi drodzy, jest mega tutaj, widzę, zajęty tym workiem swoim, ale my zaraz, moi drodzy, zmienimy to. Dobra, po cichu, zobaczmy w ogóle, co tu się takiego dzieje. Zobaczcie, jaka jest fajna siłownia. Pójdziemy, zobaczymy. Cicho, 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 cicho. Cicho, uwaga, podchodzimy, podchodzimy.
<laughs> Co to jest?
Mam cię! I co? I co? I zaraz cię zjem!
Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Mr. P, gdzie ty jesteś? Mamy kolejnego do zamienienia!
Zostaw!
Mr. P, chodź tutaj! Zaraz cię zamienimy! Zaraz cię, panie żółtku, zamienimy. Wie pan w kogo?
Zostaw tu! Trenowałem A!
Zaraz... Co pan robi? Zaraz pana zamienimy w Piggies i będzie pan tak samo chory jak ja.
A!
A tak na serio, fairout, to ja, Jeremi, to prank był, halo, fairout, to ja!
Co ty gadasz?
No to ja, fairout, stary, to był prank!
Jezu, przez ciebie zacząłem śmierdzieć!
Stary, to ja jestem, Jeremi, to ja twój kolega! No i zobacz, zobacz, co w chacie znalazłem, stary, zobacz, zobacz, co znalazłem, jaką maskę.
Farmera! Na farmie się nie straszy farmerów!
No ale to nie jesteś na farmie, tylko ty jesteś w siłowni, fairout, i mogę cię straszyć.
Ja mieszkam na farmie! Oho.
Jak to? Przecież jesteś bezdomny, co ty gadasz, że mieszkasz na farmie? Stary, ty jesteś bezdomny, ty nie masz domu.
No nie na swojej sobie. Ja mieszkam u farmera, udaję strach na wróble.
Co ty gadasz? Strach, stary, dobra, to wiesz co, no w sumie faktycznie strach na wróble, no to tak wygląda. W każdym razie, stary, Boże, stary, nie, ty śmierdzisz, ty nie rób jakichś tańców ulicznych, ty śmierdzisz, stary, jeszcze tańczysz ulicznie.
Patrz, jak udaję? Chodź tu, chodź.
Dobra, stary, chodź, to chodź ze mną, stary, mam pewien pomysł, chodź ze mną, stary.
Chodź tu.
Zrobimy tak.
No nie Wiesz, ja muszę walić worek.
Ale stary, mam lepszy pomysł, zobacz, ty wyglądasz jak generalnie Mr. P z Piggy, tak?
Co?
No wyglądasz jak jajo, masz na brzuchu takie jajo jak Mr. P, stary, chodź za mną.
Chyba wieśniak, wygląda jak wiejski, wiejski.
No może jesteś wieśniakiem, no wiem, stary, ale chodź zaraz, coś zrobimy, słuchaj, stary. Sprankowałem już Plepsa, tylko że on teraz pracuje i mam pewien pomysł, bo pojedziemy teraz do... Chodź, stary, no chodź do domu, no nie idź, nie idź, stary, tutaj, nie do śmietnika.
Zaraz skoczę.
Nie, stary, chodź tutaj do mnie, chodź, wskakuj do mojego auta, chodź tu.
No dobra, chodź pode mnie, skaczę na ciebie.
No stary, no co ty robisz, no... No na maskę mi jeszcze zbijesz szybę, kurczę. Dobra, fairout, słuchaj, plan jest taki, właź do mojego auta, właź do mojego auta.
Dobra,
Dobra, chodź, stary, do auta i zrobimy teraz tak, stary, że pojedziemy do Mendiego i będziemy udawać. Słuchaj, mam nadzieję, że on będzie w ogóle spał, albo będzie...
Ale masz małe auto.
No wiem, że mam małe auto, stary, a ty... Dobra, już nie powiem, co masz. Dobra, dobra, chodźmy, stary, w każdym razie...
Chodź, ja zaraz stąd wyjdę.
Nie, stary, mi chodziło, że masz małe mięśnie, a dużo tłuszczu. Dobra, chodź, w każdym razie...
To samo jest.
No dobra, dobra, stary, pojedziemy teraz do Mendiego, moi drodzy. I generalnie zrobimy tak, że fairout wygląda jak Mr. P, więc o ile on będzie spał, to sprankujemy, że jestem Piggy, a on jest Mr. P i będziemy chcieli go zamienić, moi drodzy, w taką samą Piggy jak ja. Miejmy nadzieję, zobaczymy w ogóle, jak to się uda, moi drodzy, tu jest gdzieś chata Mendiego. Ojej, nie, zjechałem z krawężnika, moi drodzy. Zobaczcie, tu jest chata Mendiego, tu jest jego ten dziwny dom, generalnie, w którym my też spaliśmy, ale nie było tam łóżek, moi drodzy. W sumie nie jest dziwny, bo jest ładny, też chciałem taki mieć, a ja mam jakąś, kurczę, małą kaszanę, w której się kiszę. Dobra, moi drodzy, zaparkujemy gdzieś za jego domem, tak żeby nas nie zauważył, jak on będzie tam kiwał, albo może oglądał, wiecie, może jakiś tam klan ogląda czy coś. W każdym razie, dobra, zaparkujemy tutaj za altanką. Chodź, stary fairout, fairout, chodź tutaj, chodź tu, stary, wyłaź z tego auta.
Tyn, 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 tyn.
Stary, chodź. Co ty robisz, stary? Nie, cicho, bo Mendi usłyszy, stary. Stary, nie, patrz, chodź.
Cicho, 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 cicho.
Stary, to nie jest Mission...
Słyszysz, co on słucha?
Co on słucha? Faktycznie, to jest jakieś dziwne, co on tam robi.
Płacze, on płacze, on płacze.
Może śpi, stary. Może Kabaretobranie 2009 ogląda w jakimś giżycku.
Nie. <laughs> O kurczę, no właśnie.
Dobra, dobra, ale cicho, stary. Ojej, odsuń się, odsuń się, odsuń się, słuchaj, stary. Robimy taki plan. Ja, słuchaj, stary, dobra, wchodzimy garaż, ale słuchaj, stary. Ja na początku...
Ale czekaj, co to jest?
Co tu robi plepsu?
Zamknij to i to skryje.
Co to? Nie, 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 co plepsu? Co on tu robi?
Zamknij, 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 zamknij. Jakiś stwór tam siedział.
Co on tu robi, moi drodzy?
Dobra.
Ale dobra, w każdym razie, moi drodzy, miejmy nadzieję, że Mendi będzie spał. On może teraz pójdzie na górę i będzie spał. A słuchaj, stary, robimy... Słuchaj, cicho, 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 stary. Robimy taki plan. Na początku ja go straszę i mówię mu, że ty, czyli Mr.
Ej, on ma lodówkę.
P, będzie chciał go zniszczyć, okej, stary?
Dobra, ale on ma lodówkę.
No stary, no nie wyżeraj mu zapasów, no stary.
Patrz, parówki.
No nie, no stary.
Chcesz?
Nie, żadnych parówek.
Naleśniczki przygotował. Ale pachną.
Stary, chodź tutaj, no nie wyżeraj mu zapasów, biedny Mendi, on kupił sobie niedawno. Dobra, stary, chodź, idziemy.
Naleśniczka?
Nie, ja nie chcę iść na leśniczka. Chodź, Fire, ty wyglądasz jak Mr. P, więc robimy pranka. Chodź na górę, tylko cicho, bo on może tam spać przy telewizorze usnął. Cicho, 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 cicho. Zobaczmy w ogóle. Tu jest jego sypialnia. Gdzie on się podział?
Nie ma go, nie ma.
Gdzie on się podział?
Ja zaglądam mu w szafę, zobacz, jakie ma ciuchy.
Co, stary? Nie wchodź do jego szafy. Gdzie on się podział? O, śpi, widzę go! Cicho, cicho, stary, cicho. Mr. P zaraz cię zje!
O, to, nie!
Mamy cię!
Napełnij lodówkę!
Nie, zmienimy w piggy.
Zostawcie mnie!
Zmienimy cię zaraz w piggy, idź do naszego laboratorium!
Spokojnie, Robloxowice, co tu się dzieje?
Mamy cię! Gdzie ty jesteś? Chodź tutaj!
Ja powiem nową piggy.
Gdzie ty jesteś?
Wiecie, zabarykadujecie.
Zaraz zmienimy cię w piggy, zaraz będziesz taki jak ja, chodź tutaj!
Nowy update Piggy, Pirat Piggy, Piggy.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty... Stary, gdzie on jest? Gdzie on jest? On jest zwiał, jaki szybki jest! Dobra, naleśniki na dworze! Naleśniki na dworze!
Nie. Mam nadzieję, że w szafie mnie nigdy nie znajdą.
O, słyszałeś, co stary powiedział? Chodź szybko do szafy, cicho, cicho.
Powiedział, mam nadzieję, że w szafie mnie nigdy nie znajdą. Wiemy, że jesteś w szafie, Mr.
Wiemy, że jesteś w szafie, wyłaź!
P.
It's a prank, stary!
Nie,
To my, to ja, Jeremi fairout, słuchaj, stary, znalazłem u siebie w chacie, stary, Jezu, jak tu ciemno, stary, znalazłem u siebie w chacie, stary, maskę Piggy!
Co to robi?
Stary, to ja jestem stary, to nie...
Co to jest za... To, aha, to ty się bawisz w twoje nowe mieszkanie. Dostałeś nowe mieszkanie, pierwsze co, to zakładasz jakieś maski, a w ogóle sprawdzałeś, czy ona nie ma wirusa, a nakładasz od razu na głowę?
<coughs> Ojej,
Od razu nałożyłeś na głowę po tym, jak tylko kupiłeś.
Jeremi, na chwilę tu tą
ojej, faktycznie.
Może zaraz ty będziesz
maską Piggy.
Co ja mam wejść?
zarażony, serio.
No ej! Co wy robicie? Halo?
Dobra.
Zamykaj go, zamykaj, nie, nie, dobrze,
Co wy zrobiliście?
Dobra.
dobrze.
No co wy zrobiliście? No, nie, no moi drodzy,
Dobra.
Ja w szafie, ja w szafie.
oni mnie zamknęli w szafie, co ja...
Nakłada jakieś maski, nie wiadomo co, na głowę.
Macie mnie wypuścić w tym momencie! Nie, oni mnie zamknęli w szafie, moi drodzy, jak ja mam stąd uciec? To ej! Dobra, fairout, proszę cię, stary, otwórz mnie, dobra, już, już, spokojnie, to był tylko prank, man.
Czekaj, czekaj, czekaj. Patrz, patrz, co tu jest.
Co jest, stary?
Nowa maska Piggy. Naprawdę.
Gdzie jest maska Piggy? Gdzie ona jest?
Aha, zamknięty.
Co? Co? No nie! No nie, moi drodzy, nie, ja tak nie mogę, otwórzcie mnie, proszę, już idę stąd, idę stąd, nie przejmujcie się.
Dobra, idziemy fairout na dół? I coś zjeść?
Nie, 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 nie
A, idziemy.
No to coś zjeść, fairout.
róbcie tego, ja mam rodzinę i dzieci, chorą córkę. Nie, proszę, ja mam bliźniaczki idą, nie.
Dobra. Ja zrobię pancake'i. Chodź.
Nie, proszę was, proszę was, nie, nie, stary mendi, fairout, już nie będę, już nie będę, proszę was, już nie będę. No halo, panowie, już nie będę tego robił, no proszę was. Proszę was, stary, już nie... Nie, moi drodzy, nie, naprawdę, to jest chyba koniec, ja nie wiem, co się stanie, mam nadzieję, że mnie wypuszczą w każdym... O! Dobra, mendi, przepraszam cię, tak, to ja, hej, słuchaj, wpadniesz na grilla w niedzielę po kościele?
A, kościół zamknięty.
A no tak, bo pandemia. No to w niedzielę wpadniesz, dobra, w każdym...
No tak mnie oszukujesz, tak? Tak mnie oszukujesz, że nigdy grilla nie będzie.
No już, dobrze, stary, dobra, w każdym razie, moi drodzy, to już jest za dużo naprawdę tego. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Pamiętajcie też, moi drodzy, aby wpaść moi drodzy, na pozostałe kanały, czyli do Mendiego, do Fireouta i do Plepsa, gdzie też zobaczycie, moi drodzy, odcinki cyklicznie z Robloxowi, czyli serii, w której właśnie jesteśmy. Ej, fairout, co ty robisz? Nie tańcz tutaj, bo widzowie co tak Nago tańczysz, fairout, na piętrze.
Dobra, przyniosłem ci coś.
A nie, ma Agacie przynajmniej. Dobra, w każdym razie, moi drodzy, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym odcinku z Robloxowic. I żegnajcie i cześć!